Drogi rodzicu, chcesz wyciąć swojemu dziecku migdałki? Posłuchaj. Migdałki to małe struktury limfatyczne znajdujące się w gardle. Są częścią układu odpornościowego i odgrywają kluczową rolę w obronie organizmu przed infekcjami. Wyróżniamy trzy rodzaje migdałków. Migdałki podniebienne, migdałki gardłowe oraz, moi drodzy, migdałki językowe. Migdałki mają kilka niezwykle istotnych funkcji w ciele człowieka. Pierwsze to bariera ochronna. Migdałki działają jako pierwsza linia obrony przeciw patogenom wdychanym przez nos lub spożywanym przez jamę ustną. Drugie to produkcja limfocytów. Migdałki produkują limfocyty, które są kluczowymi komórkami układu odpornościowego, odpowiedzialnymi za rozpoznawanie i zwalczanie patogenów. Trzecie to stymulacja układu odpornościowego. Migdałki uczą układ odpornościowy rozpoznawania różnych patogenów i rozwijania odpowiedzi immunologicznej. Kolejne to produkcja przeciwciał. W migdałkach produkowane są przeciwciała, które pomagają w neutralizowaniu i eliminacji patogenów. Czy jesteś pewien, że nadal chcesz pozbawić swoje dziecko tak ważnego organu układu odpornościowego? Na zielarzpolska.pl znajdziesz programy przywracające zdrowie, ale również broszurę Przeziębienia, infekcje, nowotwory, dzięki której za jedyne 25 zł rozpoczniesz swój proces powrotu do zdrowia. Zdobędziesz niebagatelną wiedzę na temat funkcjonowania układu odpornościowego i zmienisz życie swojej rodziny. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Zielarz Polska, Marta Banasiak. Udostępniajcie i dzielcie się wiedzą. Bo tylko dzięki Wam ten materiał może się rozejść i uchronić wiele polskich dzieci przed okaleczeniem ich układu immunologicznego.